Hej, witajcie, z tej strony Bartzzi, a to jest kolejny teaser z Five Nights at Freddy's cztery. Na tym screenie ze strony Scotta można zauważyć nowego animatronika, którym jest Nightmare Bonnie. Tak jak wcześniej mieliśmy Nightmare Freddy'ego, teraz mamy Nightmare Bonnie, więc idąc dalej można by uznać, że będzie jeszcze Nightmare Foxy, Nightmare Chica i tak dalej, i tak dalej. Jednak na tym screenie można dopatrzyć się paru rzeczy. Na pewno rzuca się nam w oczy napis Was it me? Czy to byłem ja? Co możemy przez to rozumieć? Czy to ja byłem poprzednim animatronikiem? Czy może czy to ja jestem koszmarem? Albo czy to ja ugryzłem w osiemdziesiątym siódmym? Nie wiadomo. Myślę, że im dalej będziemy iść, tym więcej się dowiemy z kolejnymi teaserami, które, jak myślę, Scott będzie wypuszczał. Mimo iż ma jeszcze pięć miesięcy do wydania gry, to Scott rzuca tymi teaserami naprawdę często. Już rzucił dwa w ciągu dwóch tygodni, więc myślę, że będzie naprawdę ciekawie. Jednak spójrzmy sobie, co przedstawia ten screen. Ten screen przedstawia między innymi Nightmare Bonnie, tak? Oczywiście uszy tutaj są bardziej oklapnięte. Mamy pięć palców, jak u Springtrapa czy Nightmare Freddy'ego. Ostro zakończone pięć palców oraz podwójna szczęka z tak samo ostrymi zębami jak u Nightmare Freddy'ego. Kolorystycznie pasuje najbardziej do Bonniego. Do tego jeszcze kat dochodzą wąsy i ogólny zarys, jaki się mniej więcej przyjął do Bonniego. Jednak spójrzmy sobie tak, po rozjaśnieniu widzimy napis Nightmare. Natomiast jeśli jeszcze bardziej rozjaśnimy, możemy zobaczyć między innymi trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, światło. Mamy tutaj dwa źródła światła. Jeden jest to padające z lewej strony światło niebieskie, natomiast z prawej strony światło czerwone. Takie, które towarzyszyło Nightmare Freddy'emu. Nie wiem, czy może to być ważne, no ale mimo wszystko można to zauważyć. Druga rzecz. W prawym dolnym rogu widzimy, widzimy dwie czerwone kropki, które nie wiem, czy mogą być uznane za oczy jakiegoś animatronika, choć mimo wszystko jak na światło to nie wiem, czy kat powinny się znajdować aż tam. Jednak spójrzmy sobie na prawy górny róg. Widzimy tutaj coś, coś, co się świeci. Dwie kropki ustawione w prostej linii, które mogą przedstawiać nam między innymi oczy. Ale czyje oczy? Może to być marionetka albo jakiś kolejny animatronik, który ma się pojawić.
Jak dla mnie mogła to być marionetka albo jakiś animatronik, który lubi skrywać się w cieniu. Może Golden Freddy, a może Springtrap. Nie wiadomo. A a propos Springtrapa, jestem ciekaw, czy Scott postanowił jeszcze ulepszyć Springtrapa, dodając mu tak samo ostre zęby i jeszcze bardziej go ulepszając. Więcej na tym screenie raczej nie widać. Jest to po prostu kolejne przedstawienie animatronika, którego możemy znaleźć w Five Nights at Freddy's cztery. No i tyle. Tak więc jeśli film się wam podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, udostępniajcie ten film znajomym, bo może oni jeszcze nie wiedzą, że tu, w tym screenie, kryje się wiele ciekawych rzeczy. Z mojej strony to już wszystko, tak więc trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!